Siema. Witajcie w piątym odcinku. Dzisiaj wam pokażę, jak najlepiej walić nowy poziom w POA. Ja mam tylko 63, to trochę za słabo. Moi koledzy to mają po 100 ileś. No. Mam 78% a patrzcie. Jacy nawet bogaci. Wszyscy mówią, no tak po prostu mówię. Ja tak sobie lubię mówić, jestem hakerem. Bo tak wyglądam jak haker, ale ja nie jestem niestety. Nie umiem robić, tylko tak mówiłem po prostu. Wszyscy mówili, że to nie jest haker. Z moich kolegów. 64. I tak bardzo warto. Sorka. Bardzo warto. Warto, bardzo, bardzo warto kupować to. Tylko po prostu zbierać pieniądze, nie? Żeby już zbierać, żeby wszystko było po 100. No nie, ja nie robię, żeby było wszystko po 100, bo po prostu mówię wam, beznadzieja. Jest tak 67, nie. Ja mam 90, tak, ale nie chciało mi się tak zbierać i zacząłem na 90. Załatwię jeden level i jakoś mój kolega mówił, że łatwo zrobić dobrego hakera. No dopiero 77%. Dlatego poła to już mam. Telefon mam 4 lata. A rok go miałem, dopiero ściągałem to. O. Co? Nie. Sorka, ja dzisiaj coś mam z telefonem. O. Jeszcze go tak zrobię. Albo nie, zrobię tak. Z powrotem tak. Idziemy żyć.
Jak chcecie, żeby był chory. Aha, ja tego nie mam. To patrz. Odejmuję minus 30 i to jest warzywo. Czyli... Nie, tak, wezmę sobie na przykład takie 18. I to już jest chory. Jeszcze bardziej chory. Jeszcze. Już jest bardzo chory. Pa jaka fleja. A kupy będę zbierał. Nie dam ci fona. Idź stąd. Idź. Idź, bo teraz nagrywam. Nie. Nie. Ona po prostu jest głupia, ona. Sama siebie wyzywa teraz. Idź stąd, bo nikt cię tu nie lubi. Czego? Nie. No idź stąd! Sora się mylę, Peta do mnie przyszła, ale...
Mama!
Mama się kąpie.
Mama!
Mhm. Cicho bądź. Druga kupa. Miałem ich, nie wiem ile ja ich miałem. Wcześniej pamiętałem, ale teraz już tak mi się zapomniało. Papryka chili. Dobra, to już by było na koniec. Już koniec będzie. No, jest godzina pełna 16. No to jeśli wam się film spodobał, lajkujcie, subskrybujcie. A jak się udało, dajcie suba i laja. I piszcie w komentarzu, co mam kręcić. Nara. O kurczę. Wyleciało mi. Oj, nie mogę skończyć. Nie mogę skończyć filmu, nie chcecie? Dobra, to pa.